Zobaczcie, jakie dzisiaj mam dla Was piękności. Karbonowe cuda. Karbonowy głośnik średniotonowy, karbonowy głośnik średnio-niskotonowy od Morela. Mega, super, dokładnie, precyzyjnie wykonane głośniki, zresztą bardzo ładnie grające. Do tego mamy w zestawie karbonowy subwoofer, też jest membrana karbonowa sandwichowa z przodu. Jest to subwoofer, który można bardzo płasko montować, bardzo specyficzne konstrukcje cewek, bardzo duża cewa dla głośnika niskotonowego. Tak samo zresztą jest z głośnikami przednimi. Niebagatelne kwoty się tu pojawią teraz, bo taki zestaw to jest zestaw trójdrożny do podłączenia aktywnego bez zwrotnicy pasywnej, to jest niecałe dwanaście tysięcy złotych. Ile? Zestawik sześciu głośników, no i niecałe trzy tysiące to jest subwoofer. Ten zestaw aktywny będzie zasilany wzmacniaczem P sześć D S P Ultimate z Helixa. Do subwoofera jeszcze nie wiem, co wykorzystam, ale chyba P jeden też z Helixa. No i pytanie do Was, w co byście to wsadzili? Jak myślicie, do jakiego samochodu będzie przeznaczony ten zestaw? Sześć głośników, czyli trzy drogi aktywnie z przodu, subwoofer, P sześć D S P, może P jeden, zobaczymy. Ale pytanie do Was, do czego to wsadzicie? Bo ja Wam powiem już jutro.